Mnie pod skrzydła swe, ukryj mnie w silnej dłoni swej.
Schowaj mnie pod skrzydła swe, ukryj mnie w silnej dłoni swej. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych wód, ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych wód, ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg.
Odpocznę dziś w ramionach Twych, dusza ma w Tobie będzie trwać.
Odpocznę dziś w ramionach Twych, dusza ma W Tobie będzie trwać. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych wód. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych wód. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Gdy staniesz już u nieba bram, rozpromieniuj się, bo On już czeka tam. Pielgrzym wszechczasów, nasz Ojciec Święty, w darze miłość mu złóż.
Przy boskim z nim zasiądziesz stole, z gorących modlitw wzniesiesz nowy dom. Więc nie martw się, bo czeka cię jutro, jakie obiecał nam On.
Pobłogosław, Ojcze nam, pobłogosław, Ojcze nam, nie opuszczaj nigdy nas, wiecznie nam podaruj czas. Pobłogosław nas.
Owiałeś nam miłością świat i modlitwą swą osuszałeś łzy. Dałeś nam wolność, mową natchnioną, jedyną prawdę i sny spełnione.
Siła ciągle żywych słów to bezcenny dla nas jest od Ciebie dar. Stawiamy tamy, mury, przeszkody są niczym w potędze wiary. Błogosław, Ojcze nam, błogosław, Ojcze nam, nie opuszczaj nigdy nas,
Jeszcze nam podaruj czas.
Pobłogosław nam.
Musicie być mocni, drodzy bracia i siostry. Musicie być mocni tą mocą, którą daje wiara. Musicie być mocni mocą wiary. Musicie być wierni. Dziś tej mocy bardziej wam potrzeba niż w jakiejkolwiek epoce dziejów.
Nie opuszczaj nigdy nas, wiecznie nam podaruj czas. Pobłogosław.
Musicie być mocni mocą wiary.
Miłość mi wszystko wyjaśniła. Miłość wszystko rozwiązała. Dlatego uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek by przebywała. A że się stałem równiną dla cichego, otwartą przepływu, w którym nie ma nic z fali huczącej, nie opartej o tęczowe pnie, ale jest wiele z fali kojącej, która światło w głębinach odkrywa i tą światłość po liściach nieosrebrzonych tchnie. Więc w tej ciszy ukryty ja, liść, oswobodzony od wiatru, już się nie troskam o żaden z upadających dni. Gdy wiem, że wszystkie upadną.